W grze komputerowej Doom Eternal co jakiś czas są wydarzenia. W nich można zyskać ekskluzywne nagrody, takie jak to nikogo nie obchodzi, to nikogo nie... Zobaczcie na niego, jaki on jest piękny, muszę go mieć. Okej, może to dość sporo, ale na pewno jest jakiś łatwy sposób na... Oczywiście, wyzwania. Przecież master level nie może być aż tak trudny. Teoretycznie mógłbym wybrać najtrudniejszy poziom w grze, ale sądzę, że jednak jak gram w grę, to wolę czerpać z niej przyjemność.
Not exactly something
A myślę, że nikt nie byłby zły o to, że ktoś gra na niższym poziomie trudności, tylko dlatego, że jest mu tak wygodniej.
play the game in easy pain while playing I'm sorry, did he just say I'm sorry, did he just say this C has some of the toughest I'm sorry, did he just say this
And too hard. C too hard. Also complain about
and make part sends funny moment.
part too harder.
Na razie nie rozumiem, czemu to się nazywa Mastery Mode, przecież wszystko wydaje się być podobne. Okej, już rozumiem. Jaki był sens stawiania tego tutaj, skoro nawet nie mogę tego zebrać? Czyli o to chodzi w Master Levels? Że próbuję być trudnym, dając więcej większych demonów? W sumie tak nie próbuję być trudny cały Doom. Muszę teraz znaleźć jakiegoś mniejszego przeciwnika, by użyć piły mechanicznej, by odzyskać trochę zdrowia i amunicji. Ale żadnego na górze nie widzę.
I przypadkowo złapałem się drążka, co prawdopodobnie doprowadzi do mojej... O, właśnie.
Quick tip to keep the contents per minute flowing. Circularis. Always keep moving in a circular fashion, especially when the tight spaces, alright? That's what an arena fight's all about. Check this out on Art Complex.
Jest tu zaskakująco spokojnie. W normalnym poziomie było tutaj trudno, a co dopiero na masterze Okej, nieważne. Wydaje mi się, że to była moja najmniej ulubiona część tej mapy, więc później powinno być z gór. A, to miejsce. Ej, dodatkowy exp. A, to już tak długo trwa. Uff, w końcu. Wy tego nie widzieliście, ale ta walka była naprawdę długa. Czekaj, kolejny duży? Jest ich tu dwóch? Nie, już jeden. Rzeczywiście jest ich tu trochę sporo.
Czy ja od początku mogłem zniszczyć ten totem? Nie przyznam wam się, ile z nimi walczyłem, póki się nie dowiedziałem. Coś przeczułem, że to miejsce jest dość trudne i dużo spędzę tutaj czasu. O, i tutaj mam dla was do pokazania bardzo fajny skrót. Bo tak naprawdę nie musicie w ogóle walczyć i po prostu możecie pobiec do końca. Jednak musicie walczyć, nie możecie tak po prostu pobiec do końca. Jednak to wcale nie był tak dobry plan. Powiedziałbym, że to był jeden z gorszych planów, jakie miałem. A tych złych miałem naprawdę dużo. Mam nadzieję, że w końcu będę mógł ukończyć tą kampanię, bo już jest naprawdę długa, a nie da się robić w trakcie checkpointów, więc gdybym musiał przerwać grę, to nie mógłbym ją wczytać ponownie od momentu, w którym skończyłem. O, gra się skraszowała.